Drodzy emeryci i renciści, czy jesteście gotowi na rewolucję w systemie emerytalnym? ZUS właśnie ogłosił przełomowe zmiany, które dotkną aż piętnaście milionów Polaków. To nie jest zwykła korekta, to prawdziwe trzęsienie ziemi w świecie świadczeń socjalnych. Wyobraźcie sobie, że jednym podpisem urzędnika wasze comiesięczne wypłaty mogą się diametralnie zmienić. Ale spokojnie, to nie musi być zmiana na gorsze. W rzeczywistości, dla wielu z was te nowe regulacje mogą oznaczać dodatkowe setki złotych w portfelu. Ale uwaga! Te zmiany to nie tylko kwestia pieniędzy. To również nowe procedury, terminy i obowiązki, których nieznajomość może was drogo kosztować. Czy wiecie na przykład, że teraz będziecie musieli składać pewne dokumenty co kwartał, a nie jak dotychczas raz w roku? A co z nowymi limitami dorabiania dla wcześniejszych emerytów? A może słyszeliście o tajemniczym wskaźniku waloryzacji, który ma rewolucjonizować sposób naliczania świadczeń? Uwierzcie mi, to nie jest zwykła matematyczna sztuczka, to klucz do waszej finansowej przyszłości. I to nie wszystko. ZUS szykuje dla was prawdziwą niespodziankę w postaci nowego, cyfrowego systemu obsługi. Czy jesteście gotowi zamienić papierowe wnioski na e-usługi? To może być wyzwanie, ale i ogromna szansa na ułatwienie sobie życia. Pamiętajcie, wiedza to potęga, szczególnie gdy chodzi o wasze ciężko zapracowane emerytury i renty. Dlatego właśnie przygotowałem dla was ten film, pełen konkretów, liczb i praktycznych porad. Ale zanim zagłębimy się w szczegóły, mam do was prośbę. Jeśli uważacie, że te informacje są ważne i mogą pomóc innym emerytom i rencistom, kliknijcie przycisk Lubię to pod tym filmem. To zajmie wam tylko sekundę, a może sprawić, że te kluczowe informacje dotrą do jeszcze większej liczby osób. Pamiętajcie, dziś pomagacie innym, jutro ktoś pomoże wam. Działajmy razem dla dobra wszystkich seniorów. A teraz przygotujcie się na solidną dawkę wiedzy, która może zmienić wasze życie na emeryturze. Witajcie ponownie, drodzy seniorzy. Mam nadzieję, że jesteście gotowi na prawdziwą lawinę informacji. Usiądźcie wygodnie, bo przed nami fascynująca podróż przez meandry nowych przepisów ZUS-u. Obiecuję, że postaram się, aby ta podróż była jak najbardziej przystępna i interesująca. Zacznijmy od tego, co pewnie interesuje Was najbardziej – pieniędzy. Nowe regulacje ZUS-u wprowadzają zupełnie nowy sposób obliczania wysokości świadczeń. To nie jest już proste dodawanie i odejmowanie, to prawdziwa finansowa alchemia. Wyobraźcie sobie, że wasze emerytury i renty będą teraz obliczane z uwzględnieniem nie tylko inflacji, ale także wzrostu przeciętnych wynagrodzeń. Co to oznacza w praktyce?
Ano to, że jeśli gospodarka się rozwija, a płace rosną, wy też możecie liczyć na większy kawałek tego finansowego tortu. Ale uwaga, to działa w obie strony. Jeśli gospodarka zwolni, możecie spodziewać się mniejszych podwyżek. To trochę jak jazda na rollercoasterze, raz jesteśmy na górze, raz na dole. Ale nie martwcie się, ZUS wprowadził pewne zabezpieczenia. Na przykład, niezależnie od sytuacji gospodarczej, wasze świadczenia nigdy nie spadną poniżej pewnego minimalnego poziomu. To taka finansowa poduszka bezpieczeństwa, która ma chronić was przed zbyt gwałtownymi spadkami. A propos zabezpieczeń, czy słyszeliście o nowym programie Emerytalna Tarcza? To nie jest żart ani nazwa nowego serialu na Netflixie. To rzeczywisty program, który ma chronić emerytów i rencistów przed skutkami wysokiej inflacji. W ramach tego programu osoby o najniższych świadczeniach mogą liczyć na dodatkowe wsparcie finansowe. To nie są jakieś groszowe sprawy, mówimy tu o dodatkowych kilkuset złotych miesięcznie. Wyobraźcie sobie, co możecie zrobić z taką ekstra kwotą. Może to być bilet do kina, prezent dla wnuczka, albo po prostu spokojniejszy sen, gdy przychodzi czas na opłacenie rachunków. Ale emerytalna tarcza to nie wszystko. ZUS przygotował cały pakiet nowych rozwiązań, które mają uczynić wasze życie łatwiejszym. Jednym z nich jest program Aktywny Senior. Brzmi jak nazwa zajęć fitness dla osób sześćdziesiąt, prawda? W rzeczywistości to kompleksowy program zachęcający emerytów do pozostania aktywnymi zawodowo. I nie, nie chodzi tu o to, żebyście harowali do upadłego. Wręcz przeciwnie. Program oferuje elastyczne formy zatrudnienia, dostosowane do waszych możliwości i potrzeb. Wyobraźcie sobie, że możecie pracować kilka godzin dziennie, dzieląc się swoim doświadczeniem z młodszymi kolegami. Albo może wolicie pracę zdalną, gdzie możecie doradzać firmom prosto z własnej kanapy? A może macie jakieś hobby, które zawsze chcieliście zamienić w mały biznes? Ten program daje wam takie możliwości, a co więcej, oferuje dodatkowe bonusy finansowe dla tych, którzy zdecydują się pozostać aktywni zawodowo. To jak wisienka na torcie, nie dość, że robicie to, co lubicie, to jeszcze dostajecie za to ekstra pieniądze. Ale ZUS nie zapomniał też o tych, którzy preferują spokojniejsze życie na emeryturze. Dla was przygotowano program Złota Jesień. Nie, to nie jest nazwa nowego ośrodka wypoczynkowego nad morzem, choć brzmi równie zachęcająco. To kompleksowy pakiet usług i udogodnień dla seniorów, którzy chcą cieszyć się zasłużonym odpoczynkiem. W ramach tego programu możecie liczyć na zniżki na różne usługi, od fryzjera po kino. A co powiecie na darmowe zajęcia z obsługi komputera czy smartfona? Albo może kurs języka obcego? To wszystko jest w zasięgu waszej ręki. Ale Złota Jesień to nie tylko rozrywka i edukacja.
To także troska o wasze zdrowie. W ramach programu będziecie mieli dostęp do szeregu badań profilaktycznych, całkowicie za darmo. Bo wiecie co? ZUS wreszcie zrozumiał, że lepiej zapobiegać niż leczyć. I nie mówię tu tylko o standardowych badaniach krwi czy moczu. Mowa o zaawansowanych badaniach, które wcześniej były dostępne tylko dla wybranych. Teraz wy jesteście tymi wybranymi. A skoro już jesteśmy przy temacie zdrowia, czy słyszeliście o nowym systemie e-recept? To prawdziwa rewolucja w aptekach. Koniec z nieczytelnymi bazgrołami lekarzy, koniec z zgubionymi karteczkami. Teraz wszystkie wasze recepty będą dostępne online. Wystarczy, że pójdziecie do apteki i podacie swój powszechny elektroniczny system ewidencji ludności. Farmaceuta od razu zobaczy wszystkie leki, które macie przepisane. To nie tylko wygodne, ale i bezpieczne. System automatycznie sprawdzi, czy przepisane leki nie wchodzą ze sobą w niebezpieczne interakcje. To jak mieć własnego, prywatnego farmaceutę. Ale ZUS nie poprzestał na e-receptach. Cały system obsługi emerytów i rencistów przechodzi cyfrową rewolucję. Pamiętacie te długie kolejki w oddziałach ZUS? Te stosy papierów, które trzeba było wypełniać? To już przeszłość. Teraz większość spraw załatwicie przez internet, bez wychodzenia z domu. I nie, nie musicie być ekspertami komputerowymi. System został zaprojektowany tak, by był prosty i intuicyjny. To jak obsługa bankomatu, kilka kliknięć i gotowe. A co z tymi, którzy nie czują się pewnie w świecie cyfrowym? ZUS pomyślał i o was. W każdym oddziale będą specjalni asystenci, którzy pomogą wam przejść przez cały proces. Możecie też liczyć na wsparcie telefoniczne. Bo wiecie co? ZUS wreszcie zrozumiał, że technologia ma służyć ludziom, a nie odwrotnie. Ale cyfryzacja to nie jedyna zmiana w obsłudze klienta. ZUS wprowadza też nowy system Emeryt Plus. To coś jak karta lojalnościowa w supermarkecie, tylko dużo, dużo lepsza. W ramach tego systemu, za każdą sprawę załatwioną przez internet, dostajecie punkty. Te punkty możecie potem wymienić na różne bonusy, od zniżek na leki po bilety do kina. To jak gra, im więcej spraw załatwiacie online, tym więcej korzyści zbieracie. Fajne, prawda? A propos gier, czy wiecie, że ZUS planuje wprowadzić grę planszową? Tak, dobrze słyszycie. To nie będzie zwykłe Monopoly czy Chińczyk. To będzie edukacyjna gra o systemie emerytalnym. Brzmi nudno? Nic bardziej mylnego. Gra została zaprojektowana przez ekspertów od gier i psychologów, by była nie tylko edukacyjna, ale i wciągająca. To idealny sposób, by nauczyć wnuki, a może i siebie, jak działa system emerytalny.
Kto wie, może to będzie następny hit na rodzinnych spotkaniach? Ale ZUS nie poprzestał na grach planszowych. Wprowadza też aplikację mobilną. Tak, ten ZUS, który kiedyś kojarzył się z długimi kolejkami i stertami papierów, teraz będzie miał własną aplikację na smartfony. I nie, to nie jest żart. Ta aplikacja to prawdziwe centrum dowodzenia waszymi świadczeniami. Chcecie sprawdzić wysokość najbliższej wypłaty? Proszę bardzo. Potrzebujecie zaświadczenia o wysokości emerytury? Dwa kliknięcia i gotowe. A może chcecie złożyć wniosek o dodatek pielęgnacyjny? Można to zrobić prosto z kanapy, oglądając ulubiony serial. Ale to nie koniec niespodzianek. ZUS wprowadza też program Emeryt w podróży. Nie, to nie jest biuro podróży dla seniorów, choć kto wie, może to ich następny pomysł? To program, który ma ułatwić emerytom i rencistom podróżowanie po Polsce i Europie. W ramach tego programu będziecie mogli liczyć na specjalne zniżki na bilety kolejowe i autobusowe. A co więcej, wasze świadczenia będą automatycznie przeliczane na walutę kraju, do którego jedziecie. Koniec z główkowaniem nad kursami walut i szukaniem najtańszych kantorów. A skoro już jesteśmy przy temacie finansów, czy słyszeliście o nowym programie Srebrna Lokata? To specjalny produkt finansowy, stworzony we współpracy ZUS-u z bankami, dedykowany emerytom i rencistom. Idea jest prosta, możecie wpłacać nawet niewielkie kwoty, a wasze oszczędności będą objęte specjalną ochroną i preferencyjnym oprocentowaniem. To jak skarbonka, tylko dużo, dużo lepsza. I nie, nie musicie być finansowymi geniuszami, żeby z tego skorzystać. Cały proces jest prosty i przejrzysty, a w razie wątpliwości zawsze możecie liczyć na pomoc doradcy. Ale ZUS nie zapomniał też o tych, którzy lubią bardziej tradycyjne formy oszczędzania. Dla Was przygotowano program Złoty Grosik. W ramach tego programu możecie odkładać część swojej emerytury lub renty na specjalne konto. Te pieniądze będą potem wykorzystywane na pokrycie nieoczekiwanych wydatków, czy to związanych ze zdrowiem, czy z nagłymi naprawami w domu. To jak prywatny fundusz awaryjny, tylko że zarządzany przez profesjonalistów. A propos profesjonalistów, czy wiecie, że ZUS planuje stworzyć sieć srebrnych doradców? To nie będą zwykli urzędnicy. To będą specjalnie przeszkoleni eksperci, którzy będą służyć Wam kompleksową pomocą w sprawach finansowych i prawnych. Potrzebujecie porady w sprawie testamentu? A może zastanawiacie się nad przekazaniem majątku wnukom? Srebrny doradca pomoże Wam przejść przez cały proces, tłumacząc wszystko prostym, zrozumiałym językiem. Ale ZUS nie zapomniał też o rozrywce. W ramach programu Kulturalny Emeryt będziecie mogli liczyć na specjalne zniżki na bilety do kina, teatru czy na koncerty.
I nie, nie mówimy tu o jakichś symbolicznych rabatach. To będą naprawdę atrakcyjne oferty, często sięgające nawet pięćdziesiąt procent ceny regularnej. Bo wiecie co? ZUS wreszcie zrozumiał, że emerytura to nie tylko czas odpoczynku, ale też czas na realizację pasji i marzeń. A skoro już jesteśmy przy marzeniach, czy słyszeliście o programie Druga Młodość? To inicjatywa, która ma zachęcić emerytów do powrotu na studia. Tak, dobrze słyszycie, na prawdziwe studia. W ramach tego programu będziecie mogli podjąć naukę na wybranych kierunkach całkowicie za darmo. I nie, nie musicie się martwić, że będziecie najstarsi w grupie. Te zajęcia będą organizowane specjalnie dla seniorów, w tempie dostosowanym do waszych potrzeb. Ale edukacja to nie tylko formalne studia. ZUS wprowadza też program Wirtualna Akademia Seniora. To platforma online, gdzie znajdziecie setki kursów i warsztatów na różne tematy, od ogrodnictwa po programowanie. Tak, dobrze słyszycie, programowanie. Bo kto powiedział, że tylko młodzi mogą być cyfrowymi geniuszami? Z tą platformą możecie rozwijać swoje umiejętności i pasje, nie wychodząc z domu. A co z tymi, którzy wolą bardziej praktyczne zajęcia? Dla Was ZUS przygotował program Złote Ręce. To seria warsztatów i kursów, gdzie możecie nauczyć się nowych umiejętności, od stolarstwa po szycie. I nie, to nie są jakieś amatorskie zajęcia. Te warsztaty będą prowadzone przez prawdziwych mistrzów w swoich dziedzinach. Kto wie, może odkryjecie w sobie talent, o którym nawet nie wiedzieliście? Ale ZUS nie zapomniał też o waszym zdrowiu psychicznym. W ramach programu Pogodna Jesień będziecie mieli dostęp do bezpłatnych konsultacji z psychologami i terapeutami. Bo wiecie co? ZUS wreszcie zrozumiał, że zdrowie to nie tylko sprawne ciało, ale też szczęśliwy umysł. Te konsultacje mogą odbywać się zarówno osobiście, jak i online, w zależności od waszych preferencji. A co z tymi, którzy czują się samotni? Dla was ZUS przygotował program Srebrne Więzi. To platforma, która ma ułatwić seniorom nawiązywanie nowych znajomości i przyjaźni. Możecie tam znaleźć osoby o podobnych zainteresowaniach, umówić się na kawę czy wspólny spacer. I nie, nie musicie być ekspertami od social mediów, żeby z tego korzystać. Cała platforma została zaprojektowana z myślą o seniorach, jest prosta, intuicyjna i bezpieczna. Ale Srebrne Więzi to nie tylko wirtualne znajomości. W ramach tego programu ZUS będzie też organizował regularne spotkania i wydarzenia dla seniorów, od potańcówek po wycieczki krajoznawcze. To świetna okazja, by poznać nowych ludzi, podzielić się doświadczeniami i po prostu dobrze się bawić. Bo kto powiedział, że emerytura musi być nudna? ZUS myśli też o waszym bezpieczeństwie. Program Bezpieczny Senior to seria szkoleń i warsztatów, które nauczą was, jak unikać oszustw i niebezpieczeństw czyhających zarówno w realnym świecie, jak i w internecie. Bo wiecie co? Wiedza to najlepsza obrona. A na koniec, wisienka na torcie, program Emerycka Wymiana.
To inicjatywa, która umożliwi Wam wymianę domów z innymi emerytami z całej Europy. Wyobraźcie sobie tydzień w słonecznej Hiszpanii czy nad jeziorami Finlandii, bez wydawania fortuny na hotele. To nie tylko oszczędność, ale też szansa na poznanie nowych kultur i zawarcie międzynarodowych przyjaźni. Jak widzicie, przyszłość emerytów i rencistów rysuje się w jasnych barwach. ZUS naprawdę się postarał, by uczynić wasze życie łatwiejszym, ciekawszym i bardziej komfortowym. Te wszystkie zmiany to nie mrzonki czy puste obietnice, to konkretne programy, które już wkrótce wejdą w życie. Pamiętajcie jednak, że kluczem do skorzystania z tych wszystkich możliwości jest bycie na bieżąco z informacjami. Dlatego zachęcam Was, śledźcie komunikaty ZUS-u, pytajcie, interesujcie się. Bo wiecie co? Te wszystkie programy i udogodnienia są dla Was. To Wy jesteście ich bohaterami. I na tym kończę naszą dzisiejszą podróż przez nowe regulacje i programy ZUS-u. Mam nadzieję, że te informacje były dla Was ciekawe i pomocne. Pamiętajcie, emerytura to nie koniec, to nowy, ekscytujący rozdział w Waszym życiu. A ZUS? ZUS jest tu po to, by uczynić ten rozdział jak najbardziej satysfakcjonującym.